12. odcinek The Final Season zapoczątkował nowy, niezwykle ciekawy i ważny rozdział w historii serii. Yegeryści przeprowadzili zamach na życie Dariusa Zackley'a, połączyli siły ze swoim wodzem, a następnie ruszyli w kierunku Zeke'a, by zrealizować dudniący atak. Czy zwierzęcy rzeczywiście stoi jednak po stronie Erena? Jak przebiegło spotkanie w restauracji? Co dodano do czerwonego wina? Przekonajmy się. Zapraszam do oglądania. Początkowe minuty odcinka wyjawiają nam kilka szczegółów a propos działalności Zeke'a oraz wojsk Mare. Okazało się, że żołnierze rozprzestrzeniali gaz bojowy, który zawierał płyn rdzeniowy zwierzęcego. Potomkowie Ymir doznawali na jego skutek paraliżu i zupełnej utraty świadomości. Dzięki temu Zeke mógł zamieniać ich w tytanów oraz kontrolować, co widzieliśmy chociażby w drugim sezonie. Uwagę zwracają też słowa Zeke'a odnośnie ścieżki, za pomocą której transformuje sparaliżowanych Erdian. Wypowiedź rodzi natychmiastowe pytanie: czym jest wspomniana ścieżka? Wyłącznie narzędziem umożliwiającym przemianę w tytanów, a może czymś więcej? Wzmianka o ścieżce przypomniała mi o niecodziennym widoku, który ujrzała Ymir tuż po pożarciu Marcela i przejęciu mocy szczękowego. Czy obydwie kwestie są ze sobą połączone i gdzie ścieżki mają swoje źródło? Kiedy się pojawiają? Czy mogą prowadzić do tajemniczego drzewa widocznego w endingu? Może ono jest główną ścieżką? Nie ulega wątpliwości, że drzewo musi pełnić istotną rolę, skoro zostało wyeksponowane tak wyraźnie. Zapraszam do podzielenia się waszymi domysłami w komentarzu. Po krótkiej i niestety trochę za mało treściwej rozmowie pomiędzy Zeke'iem a Levi'em, akcja przenosi się do ekskluzywnej restauracji. Rodzice Saszy oraz towarzyszące im dzieci, w tym Kaja, Gabi i Falco, przyszli na obiad, na który zaprosił ich Nicolo. Spotkanie przebiega w spokojnej atmosferze, aczkolwiek tylko do pewnego momentu. Gdy Nicolo udał się do piwnicy, aby odstawić wino, Brown oraz Grice poszli za nim. Przyjaciele pragnęli poinformować mężczyznę o najbliższych planach Mare. Gabi wyznała także, iż w drodze na Paradis zabiła jednego zwiadowcę. Bystry Nicolo łatwo domyślił się, kim była ofiara Brown. Wściekły, rozgoryczony Mareńczyk chwycił butelkę z winem, aby roztrzaskać ją na głowie Gabi. Jednak Falco uchronił dziewczynę przed potężnym ciosem.
Grice nie miał jednak tego szczęścia. Butelka rozbiła głowę chłopaka, momentalnie pozbawiając go przytomności. Do ust Falco dostało się także kilka kropel wina. Kto by przypuszczał, że ten niepozorny fakt będzie miał tak istotne znaczenie dla dalszej części odcinka. Nicolo nokautuje Braun, po czym akcja przenosi się do głównej sali. Następne minuty kumulują w sobie wszystkie elementy, za które tak pokochaliśmy Atak Tytanów, czyli wybitną grę aktorów głosowych, scenariusz, idealne budowanie napięcia, aż wreszcie ładunek emocjonalny. Zdruzgotany Nicolo wyjawia państwu Blaus, że to Gabi zamordowała ich ukochaną córkę, a następnie zachęcił tatę Saszy, aby odebrał dziewczynce życie. W przeciwnym razie zrobi to sam. Wstrząśnięty pan Blaus nie potrafi wykonać najmniejszego ruchu. Nie może uwierzyć, że Braun, która mieszkała pod jego dachem przez ostatni miesiąc, dokonała tak okrutnego czynu. Gdy na miejsce przybyli zwiadowcy, Nicolo przystawił nóż do szyi Falco, grożąc, iż go zabije. W ten sposób Braun zrozumie, jak to jest stracić bliską osobę. Rozemocjonowany Nicolo przyznał również, że zawdzięcza Saszy bardzo dużo. Pozytywne nastawienie Blaus wobec Mareńczyka i jego kuchni nadało życiu Nicolo sens, uzmysłowiło, czym może się zajmować. Przemowa Nicolo jest szalenie wzruszająca. Widać, iż mężczyzna darzył Saszę szczerą miłością, która niestety nie miała okazji w pełni rozkwitnąć. Zapłakany, pełen gniewu, ale też bezsilny Nicolo budzi współczucie, wręcz litość. Te dwa uczucia okazał Gabi właśnie pan Blaus. Tata Saszy postanowił nie szukać wendety za śmierć córki, tylko zaakceptował swój los. Mężczyzna zdawał sobie sprawę, z jakim ryzykiem wiązało się wysłanie Saszy do miasta, ile niebezpieczeństw czekało na nią w oddziale zwiadowców. Zamiast ulegać zemście, pan Blaus pozwolił Gabi żyć, przebaczył dokonaną zbrodnię. Tego samego nie potrafiła uczynić jednak Kaja. Rozwścieczona dziewczyna rzuciła się z nożem na Braun. Przed zadaniem śmiercionośnego ciosu powstrzymała ją jednak Mikasa. Widok zapłakanej Kai oraz państwa Blausów kompletnie mnie rozczulił, zaś zachowanie taty Saszy bardzo zaimponowało. Niekiedy łatwiej jest omamić się żądzą zemsty, aniżeli przebaczyć i żyć dalej.
Pan Blaus dokonał tej sztuki. Nie splamił swych rąk krwią, tylko ocalił istnienie dziecka, które wreszcie powinno przejrzeć na oczy. Jeśli nie teraz, to już chyba nigdy. Dowiedzieliśmy się też, jaką substancję dodano najpewniej do butelek z winem. Wedle informacji Nicolo jest to płyn rdzeniowy Zeke'a. Jeśli domysły blondyna są zgodne z prawdą, zwierzęcy może przemienić w tytanów dziesiątki, a może nawet setki ludzi. W tym gronie znajdują się chociażby zwierzchnicy żandarmerii i niewykluczone, że również Falco. Warto zauważyć, iż osoby, które skosztowały wina, nie doznały jednak natychmiastowego paraliżu oraz utraty świadomości, niczym ludzie potraktowani gazem. Czyżby płyn rdzeniowy Zeke'a działał zatem inaczej, gdy spożyje się go razem z alkoholem, a może nie jest to wcale rdzeń, a coś zupełnie odmiennego? Jeśli tak, co? Załóżmy, że mamy do czynienia z płynem rdzeniowym Zeke'a. Jakie korzyści przyniesie zwierzęcemu przemiana ludzi w tytanów? Z pewnością wyeliminuje dowódców żandarmerii, mogących przeszkodzić w realizacji jego planu, czymkolwiek on jest. Przy okazji zyskuje dodatkową siłę, wielce przydatną, jeśli Hanji, Pixis lub Levi spróbują go powstrzymać. Tytany mogą być potrzebne, aby wprowadzić w życie dudniący atak, chociaż bardziej skłaniałbym się ku wcześniejszym opcjom. Ciekawi mnie również, jak wy podchodzicie do osoby Zeke'a. Czy waszym zdaniem przyrodni brat Jägera rzeczywiście pragnie wolności Erdian, a może chce zniszczyć mieszkańców Paradis? Osobiście wciąż posiadam spore wątpliwości a propos wiarygodności zwierzęcego. Na pewno nie pomaga w tym jego nieprzenikniony wyraz twarzy oraz pozbawiony emocji sposób bycia. Postępowanie Zeke'a budzi tyle samo, a może nawet jeszcze więcej wątpliwości, co zachowanie Erena. Zwierzęcy stanowi znakomity przykład, jak należy konstruować postacie inteligentnych, tajemniczych antagonistów, których zamiary są właściwie nieodgadnione. Ostatnie minuty odcinka wywołują natomiast kolejne trzęsienie ziemi. Do restauracji niespodziewanie wpada Eren oraz towarzyszący mu jegeryści. Grupa każe związać Hanji, Żana, Koniego i Nicolo, a także pilnować rodziny Blausów. W tym samym czasie za zamkniętymi drzwiami do rozmów zasiedli Eren, Armin, Mikasa oraz przerażona Gabi.
Wygląda na to, że twórcy wreszcie uchylą nam rąbka tajemnicy odnośnie pobudek oraz przyszłych działań Jägera. Dowiemy się o nich jednak dopiero za tydzień. Odcinek dobiegł bowiem końca w najlepszym z możliwych momentów. Co tu dużo mówić. 13. epizod The Final Season jest kolejnym bardzo dobrym, niemalże wybitnym odcinkiem serii. Wszystko dzięki doskonale zrealizowanemu fragmentowi w restauracji, który wystawił nasze nerwy na naprawdę ciężką próbę. Emocjonalna przemowa Nicolo, podparta gwałtownymi czynami i żądzą zemsty, skonfrontowała się z prostotą, dobrocią oraz umiejętnością wybaczania pana Blausa. Dzięki niej Gabi nie tylko ocaliła swoje życie, ale także odzyskała Falco. Dziewczyna zdobyła również kolejną szansę, aby wreszcie się zmienić. Do tego dochodzi jeszcze tajemnicze wino. Czy rzeczywiście wymieszano je z płynem rdzeniowym Zeke'a? Czy Falco jest już pod działaniem środka? Pytań i wątpliwości naprawdę nie brakuje. Wiele emocji dostarcza także sam finał epizodu. Przybycie Erena oraz jego popleczników zaskoczyło chyba każdego. W odcinku 14 poznamy najpewniej genezę działań Jägera i co zamierza uczynić. Czyżby część planu dotyczyła Mikasy? Zszokowany wyraz twarzy Ackerman zdaje się o tym wyraźnie świadczyć. Z pewnością nie zabraknie mnóstwa wrażeń, tym bardziej, że Levi znajdzie się najpewniej w niebezpieczeństwie. Czyżby Zeke i Yegeryści przystąpili do ataku? Wszystkiego dowiemy się 14 marca. Póki co zostają nam słodkie domysły, czyli to, co tygryski i tygrysice lubią najbardziej.